Do tej pory w województwie śląskim złożono już 337 tysięcy wniosków o świadczenie 500+. Od czerwca Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie wypłacał 500+ dla rodziców i opiekunów dzieci do 18 roku życia na nowy okres świadczeniowy. W całym kraju od 1 lutego Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjął już prawie 3 miliony wniosków o świadczenie rodzinne. Zakład Ubezpieczeń Społecznych już wkrótce będzie wypłacał świadczenie 500+. Rodzice, którzy chcą mieć zagwarantowaną ciągłość wypłaty świadczenia, powinni złożyć elektroniczny wniosek do końca kwietnia.
W województwie śląskim najwięcej wniosków złożyli mieszkańcy Katowic. Od 1 lutego do 16 marca do ZUS od mieszkańców stolicy naszego regionu wpłynęło ponad 20 400 wniosków. Tuż za Katowicami znalazła się Częstochowa, z której do ZUS wpłynęło 15 600 wniosków, a na trzecim miejscu jest Sosnowiec z liczbą 14 400 wniosków. Bielsko-Biała, z tego miasta do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wpłynęło 14 100 wniosków, czyli niewiele mniej niż w Sosnowcu.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina, że wnioski o świadczenie składane są jedynie drogą elektroniczną. Można to zrobić na kilka sposobów: poprzez aplikację mobilną mZUS, platformę usług elektronicznych PUE-ZUS, portal Empatia lub bankowość elektroniczną. Jeśli ktoś składał już wniosek w poprzednim okresie za pomocą mZUS i otrzymał świadczenie, może utworzyć nowy dokument na podstawie poprzedniego. Dzięki temu większość danych uzupełni się automatycznie. W razie potrzeby klient może je zmienić przed wysłaniem. W aplikacji można również sprawdzić, czy świadczenie zostało już przyznane.
Nowy okres świadczeniowy rozpocznie się 1 czerwca tego roku i potrwa do końca maja przyszłego roku. Zatem jeśli rodzic lub opiekun złoży wniosek od 1 lutego do 31 maja, w którym zaczyna się okres świadczeniowy, czyli teraz do 31 maja, otrzyma prawo do świadczenia od 1 czerwca tego roku do 31 maja roku następnego. Jeśli rodzic złoży wniosek po 31 maja, w którym zaczyna się okres świadczeniowy, to ZUS przyzna prawo do świadczenia od miesiąca, w którym został złożony wniosek, do końca okresu świadczeniowego, ale nie wcześniej niż od dnia urodzenia dziecka albo objęcia dziecka opieką, przysposobienia dziecka czy faktycznego umieszczenia dziecka w domu pomocy społecznej albo w rodzinie zastępczej.
Warto pilnować terminów, by mieć zagwarantowaną ciągłość wypłaty oraz prawo do otrzymania świadczenia. W przypadku nowonarodzonego dziecka rodzic ma 3 miesiące od dnia urodzenia dziecka na złożenie wniosku o 500+. Jeśli zrobi to w tym terminie, świadczenie wychowawcze na nowonarodzone dziecko otrzyma od dnia urodzenia dziecka. ZUS ma 2 miesiące na wypłatę świadczenia po złożeniu wniosku, ale warto złożyć wniosek do końca kwietnia, by mieć zagwarantowaną ciągłość wypłaty i otrzymać przelew już w czerwcu bieżącego roku. Świadczenie wypłacane jest tylko w formie bezgotówkowej co miesiąc na wskazany we wniosku numer rachunku bankowego.
Przypominamy, aby aktywować aplikację, przez którą można złożyć wniosek, należy powiązać ją ze swoim profilem na PUE ZUS. Proces ten jest opisany na stronie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.